Powiat dzierżoniowski realizuje w Bratoszowie dużą inwestycję drogową o łącznej wartości ponad 2 300 000 złotych. Mowa o budowie chodnika wraz ze zjazdami oraz wykonaniu kanalizacji deszczowej odwadniającej drogę na długości 692 metrów.
Kolejna duża inwestycja powiatu dzierżoniowskiego na kwotę 2 300 000, 80% pozyskaliśmy z środków zewnętrznych. Dokumentację projektową przygotowała gmina Pieszyce. To pokazuje taką wzorową inwestycję, zaangażowane różne strony, nie tylko mówimy, tylko także wspieramy się finansowo i dzięki temu możemy dzisiaj spotkać się na budowie chodnika w Bratoszowie, inwestycji, która jest oczekiwana przez mieszkańców.
Chodnik wybudowany będzie z kostki betonowej. Wszystkie zjazdy, które w przebiegu chodnika się znajdują, zostaną również przebudowane i zarurowany zostanie rów przydrożny, który w tej chwili pełni funkcję odwadniającą drogę, powstanie kanalizacja deszczowa. Etap jest praktycznie jeden, prace się rozpoczęły, za mną pracujący sprzęt to już właśnie jest ekipa Hydroras z Henrykowa, która realizuje nasze zadanie. Teren jest o tyle trudny, że przed nami trwają prace realizowane przez gminę polegające na budowie kanalizacji sanitarnej, a za chwileczkę wejdzie również trzecia firma, która będzie budować przyłącza wodociągowe.
Do tej pory żyliśmy bez chodnika, dzieciaki chodzą poboczem, rodzice tak samo, więc tak naprawdę ten chodnik zapewni nam przede wszystkim bezpieczeństwo, taki spokój, ale też i porządek. Nie ma się co czarować, jednak chodnik to jest kawałek życia mieszkańców, a bez niego jest ciężko funkcjonować. Zabiegaliśmy o niego już kilka lat. Udało się tutaj dzięki współpracy pomiędzy gminą Pieszyce a powiatem dzierżoniowskim wspólnie realizować właściwie w tej chwili tą inwestycję. Gmina Pieszyce sfinansowała projekt chodnika, natomiast powiat dzierżoniowski na wniosek mojego klubu i w porozumieniu z koalicją tutaj zadecydował o sfinansowaniu tej inwestycji, za co bardzo dziękuję w imieniu wszystkich mieszkańców.
Ta inwestycja była wpisana w nasz program wyborczy, a że tworzymy koalicję z Obywatelskim Blokiem Samorządowym, to oczywiście pani Bernadeta, która jest mieszkańcem Bratoszowa, zabiegała co chwilę o tą inwestycję. My pisaliśmy wnioski do różnych instytucji. Tu udało się z funduszu dróg pozyskać 80% tej inwestycji, dlatego też pani Bernadecie dziękuję. To też pokazuje, że radni działają w swoich okręgach i dzięki temu upiększamy powiat.
Bratoszów liczy tak naprawdę 200 paru mieszkańców, to jest nieduża miejscowość, ale tak naprawdę jest bardzo ważna. Tutaj jest szlak rowerowy, tutaj mamy staw, tutaj przyjeżdżają mieszkańcy powiatu dzierżoniowskiego, jest to dla nas bardzo ważne, bo to ułatwi nam po prostu komunikację.
No radość jest, tylko no w tej chwili jest troszeczkę ciężko w Bratoszowie, bo od wielu tygodni trwają prace budowlane, bo nie tylko mamy budowę chodnika, ale też mamy budowę kanalizacji, też bardzo długo wyczekiwaną przez mieszkańców i to tak troszeczkę się ciągnie, ludzie już powoli zaczynają być zmęczeni, ale mimo wszystko już to światełko w tunelu się pojawia, no bo jak dobrze pójdzie, to inwestycja budowy chodnika zostanie zakończona końcem października, więc już tuż, tuż.
Warto wspomnieć, że dokumentacja projektowa została opracowana i sfinansowana przez samorząd Pieszyc, a następnie przekazana do powiatu dzierżoniowskiego. Jednocześnie dobiegają końca prace związane z budową kanalizacji sanitarnej. Oprócz tego samorząd Pieszyc wybuduje w tym miejscu wodociąg.